Wszyscy posłowie opozycji głosowali, yy, głosowali jednoznacznie, inaczej pos- posłowie PiS. To kompromitacja i wstyd. To mówię z pełną odpowiedzialnością, bo w takiej sytuacji, przy takim głosowaniu, w kontekście tego, co dzieje się w Turcji, ten głos Rady Europy jest bardzo ważny i symboliczny. Jeżeli e, przedstawiciele partii rządzącej, e, posłowie z PiSu głosują e, przeciwko większości Parlamentu Europejskiego, czyli jakby przyzwalając na e, aresztowanie dziennikarzy, łamania praw człowieka, do których dochodzi w Turcji i kładą to jakby na, na ołtarzu relacji z Erdoganem, to znaczy, że to jest, to tego się trzeba wstydzić i oni się muszą tego wstydzić.
To, to ja tylko dla porządku dodam, że przeciw byli też posłowie z Azerbejdżanu, Czesi z frakcji socjalistów, posłowie z Niemiec, Turcji, to oczywiste, i pojedynczy parlamentarzyści z Finlandii, Ukrainy, Mołdawii, Włoch i Hiszpanii. Ale patrząc na większy obraz, no jak rozumiem, tych, którzy mogli być z Włoch i głosowali przeciw, no oni po prostu się boją, że jeżeli Turcja nie będzie przestrzegała tej umowy o niekierowaniu imigrantów w stronę Europy, to wybuchnie tutaj gigantyczny problem.
Myśli pan, że to jest, że oni taką politykę robią? Nie, ja nie uważam, że...
A, a pan myśli, że nie chcieli krytykować Turcji, bojąc się, że kiedyś będzie podobnie krytykowana Polska, tak?
Oczywiście tak, oczywiście tak, bo oni wiedzą, że następne głosowania będą dotyczyć sytuacji. To jest taka polityka, Węgrzy są mistrzami w tworzeniu takiej polityki w, w Europie i Polacy idą tą samą, i, no, przepraszam, politycy PiSu idą tą, tą samą drogą. My nie będziemy tutaj głosować przeciw, bo nie wiadomo, jak będzie sytuacja, podobne głosowanie w polskiej sprawie, to, to wtedy będziemy mogli liczyć na parcie.
To musimy być konsekwentni. Że z perspektywy Brukseli nie można oceniać sytuacji w Polsce.
No to, to, jest, to jest budowanie takich koalicji, takich, takich relacji w, w Europie. Po prostu no, karygodne i kompromitujące.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.